Dzień dobry Państwu, nazywam się Łukasz Wojciechowski, pracuję na stanowisku adiunkta w Wyższej Szkole Ekonomii i Innowacji na Wydziale Administracji i Nauk Społecznych. Jestem też przedsiębiorcą. W swojej pracy naukowej i pracy dydaktycznej, ale też w działalności gospodarczej specjalizuję się w ochronie danych osobowych, bezpieczeństwie informacji, cyberbezpieczeństwie. Chciałbym Państwu na początek opowiedzieć o tym, jakie są przepisy dotyczące ochrony danych osobowych. Nie chodzi tutaj o wymienianie aktów normatywnych, czy też o jakąś listę, którą Państwo mogą sobie odhaczać, czytając poszczególne ustawy lub rozporządzenia. Chciałbym natomiast powiedzieć o tym, skąd w ogóle wzięły się te przepisy, jak my mamy na nie patrzeć i w jaki sposób możemy z nich korzystać. Otóż jeśli chodzi o kształt obecnego systemu ochrony danych osobowych, on właściwie pojawił się w połowie lat 90. W 1995 roku, kiedy Polska nie była jeszcze we wspólnocie europejskiej, aspirowała do tego, żeby dostać się do wspólnoty europejskiej, która obecnie jest Unią Europejską po wejściu w życie Traktatu z Lizbony, weszła w życie dyrektywa, tak zwana dyrektywa 9546 WE, zgodnie z którą uporządkowano system ochrony danych osobowych we wszystkich państwach wspólnoty. Polska jako państwo, które aspirowało do wejścia, również chciała wdrożyć te przepisy. Nie miała wyjścia, <laughs> nie mieliśmy wyjścia. Jeżeli chcieliśmy wejść do rodziny europejskiej, to między innymi te przepisy o ochronie danych osobowych musieliśmy wdrożyć. Warto jednak pamiętać, że dyrektywy mają to do siebie, że nie są bezpośrednio obowiązującym prawodawstwem w państwach, czy wcześniej Wspólnoty Europejskiej, czy obecnie Unii Europejskiej. Są natomiast czymś, co należy u nas wdrożyć, implementować poprzez nasze akty prawne. I stąd właśnie wzięła się bardzo znana i już nieobowiązująca ustawa z 29 sierpnia 1997 roku o ochronie danych osobowych. Dlaczego mówię, że ona jest znana? Znana głównie z tego, że widzieliśmy ją we wszystkich CV, widzieliśmy ją w bardzo wielu formularzach zgody i w bardzo wielu miejscach pojawiało się odwołanie do tej ustawy. Wtedy było tak, że w związku z tym, że dyrektywa była implementowana właśnie w tej ustawie, to tak naprawdę zostały tam powtórzone wszystkie jej zapisy, wszystkie jej przepisy i my tak naprawdę mogliśmy się z tej starej ustawy o ochronie danych osobowych dowiedzieć, co to są dane osobowe, jakie są legalne przesłanki przetwarzania, co to jest powierzanie danych i wiele, wiele innych rzeczy. Wszystko było zapisane bezpośrednio w polskiej ustawie, która była implementacją tej dyrektywy. Natomiast to, co zmieniło się w tej chwili, o czym warto pamiętać, to to, że od 25 maja 2018 roku obowiązują nas bezwzględnie przepisy RODO. Co to oznacza?
Oznacza to, że RODO bez żadnej implementacji obowiązuje we wszystkich państwach Unii Europejskiej. W praktyce polega to na tym, że niezależnie od tego, jakie my pozostałe przepisy wdrożymy, to tak naprawdę to RODO nas obowiązuje. Dla użytkowników, mówiąc kolokwialnie, dla administratorów danych osobowych oznacza to mniej więcej tyle, że muszą zapoznawać się bezpośrednio z przepisami RODO. Przepisów dyrektywy nikt nie czytał, dlatego że to wszystko było powtórzone w polskiej ustawie. W tej chwili przepisy RODO obowiązują nas bezpośrednio i musimy również się z nimi zapoznawać. No ale ktoś może zapytać, dlaczego w takim razie mamy nową polską ustawę z 10 maja 2018 roku o ochronie danych osobowych. Otóż mamy ją po to, że pewne przepisy RODO należało doprecyzować i należało jakby wprowadzić do naszego porządku prawnego, między innymi kwestię organu nadzorczego. W przepisach RODO jest mowa o tym w rozdziale 6 i 7, że w każdym państwie Unii Europejskiej ma być co najmniej jeden taki organ nadzorczy, no a w polskiej ustawie zostało to nazwane, że jest to prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych, który ma do pomocy ten urząd i sprawuje te wszystkie funkcje związane z kontrolą, z kreowaniem i budową systemu ochrony danych osobowych.